Jest to dla nas dzisiaj dzień szczególny. Przyjeżdżamy tutaj już od wielu lat po to, aby złożyć dowód pamięci, aby pomodlić się za naszych bliskich, za nasze rodziny, za Polaków bestialsko pomordowanych w tym miejscu dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Szanowni Państwo, przyjeżdżamy tutaj zawsze z pamięcią i z modlitwą. Były osoby, które przyjeżdżały tu już wcześniej, przed rokiem osiemdziesiątym dziewiątym. Przyjeżdżały także osoby w latach dziewięćdziesiątych. Wtedy, kiedy o Hucie Pieniackiej pamiętała nieliczna garstka ocalonych i ich rodzin. Chciałabym powiedzieć o dwóch ważnych wydarzeniach, o ważnych momentach wtedy, kiedy mordowano ludzi w Hucie Pieniackiej. W jednym z ostatnich pożegnań Antoni Kobylański, żegnając się ze swoimi dziećmi, ze swoją rodziną, powiedział: dzieci kochane, kto z was przeżyje, zmówcie Ojcze Nasz. Inna osoba, która to zgi-, tutaj zginęła, pan Stadler, kiedy zaproponowano mu podpisanie Volkslisty, kiedy skłaniały go do tego żona i córka, powiedział: kochani, nie zgadzam się. Wy przeżyjecie, a ja uratuję honor. I tak się stało. Wszyscy mamy też świadomość, że dzisiejsza uroczystość odbywa się w innych warunkach, dlatego że niedawno został zniszczony pomnik w Hucie Pieniackiej. Dzisiaj widzimy odnowiony krzyż granitowy.
Ten atak w Hucie Pieniackiej na, na pomnik odebraliśmy bardzo boleśnie, bo odebraliśmy go jako atak na krzyż, czyli na znak prawdy po siedemdziesięciu trzech latach. Ale jednak znaleźli się ludzie, którzy przyczynili się do tego, że stoi dzisiaj granitowy krzyż. Chcemy wiedzieć, komu możemy podziękować za to.
Jestem dumny z tego, że poznałem tutaj takich ludzi właśnie jak pan Franciszek, Franciszek Bąkowski, czy pani Małgorzata Gośniewska-Kola. Jestem dumny z tego, że oni są tacy, jacy są. Gdy ich słucham, w ich wypowiedziach nigdy nie ma słów jakiejś nienawiści czy agresji w stosunku do, do tych oprawców, którzy do, dopuścili się ludobójstwa, tych strasznych, dramatycznych czynów. I to jest właśnie taki fenomen, że mimo, że ci ludzie obdarci ze skóry, dosłownie, to co powiedziałem, obdarci ze skóry, yy, yy, mają na pewno żal yy, i czują to w sobie, bo przecież tak jak Franciszek przeżył ten dramat, widział yy, to, co się wydarzyło, nie nawołują do żadnej nienawiści. Zło tylko można dobrem zwyciężyć. I takim właśnie, takimi słowami oni się wyrażają. Nigdy nie nawołują do jakiejkolwiek nienawiści. Tylko poprzez miłość, pamięć do, do tego, co się wydarzyło, poprzez miłość budować pokój między narodami.
Jest taka radość, że ten dzień, chociaż to zimowy dzień, taki pochmurny, zimny, ale stał się dla nas tutaj dniem wspólnej modlitwy i pojednania między naszymi narodami, narodem ukraińskim i polskim. To był akt też zadośćuczynienia za zrujnowanie krzyża, który jest symbolem Bożej miłości ku nam i tej miłości, które, do której wzajemnie nas wzywa Pan Jezus. I daj Boże, żeby nigdy już nie niszczono tych pomników, a te miejsca upamiętnienia byłyby zawsze naszą modlitwą i pamięcią za naszych zmarłych i też prośbą, aby oni też modlili się za nas, byśmy nigdy nie popełniali tych błędów w przyszłości, a budowali wspólną przyszłość.
Uważałem za swój obowiązek przyjechać tutaj, oddać hołd tym ludziom, którzy tutaj zostali w haniebny sposób podstępny zamordowani. I dopóki starczy mi sił i życia, to sobie tak obiecałem, że będę chciał co roku chociaż raz tutaj być i pomodlić się na grobach, chociaż praktycznie nieistniejących w tym miejscu, za tych wszystkich pomordowanych pomodlić się.
Te uroczystości dla mnie są przede wszystkim takim pokoleniowym obowiązkiem, bo, ponieważ no, każdy z nas stara się coś po sobie pozostawić, a tylko w naszych rękach jest ten obowiązek, żeby to coś przenieść, więc ta pamięć po babci no, leży na barkach mojego pokolenia i późniejszych pokoleń.
Nasze przybycie tutaj to jest też taka swego rodzaju manifestacja, bo y, przyjechali z nami y, również rodziny mieszane, nie tylko sami Polacy, ale rodziny mieszane. Pokazania im tego, że w zgodzie właśnie powinniśmy o takich rzeczach pamiętać, e, oddawać cześć e, tym osobom, które tutaj zginęli i po prostu być e, razem, szczególnie w obliczu tych wydarzeń, które ostatnio miały tutaj miejsce. Jest z nami też młodzież, która, dla której to jest lekcja historii i przykład tego, jak w przyszłości powinniśmy budować relacje między oboma naszymi narodami, pomiędzy Polakami i Ukraińcami.
Co roku przyjeżdżamy, staramy się co roku tutaj przyjechać do Huty Pieniackiej, żeby złożyć taki hołd tym osobom, które tutaj zaginęli, niewinni. Że po prostu przez jakichś takich ludzi, że takie się stało. A przyjeżdżamy, bo nasza wioska jest też polska, dziewięćdziesiąt osiem procent Polska, około siedemset pięćdziesiąt mieszkańców i z naszą wioską też mogło tak się stać.
To, co się wydarzyło w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, zdecydowanie było to ludobójstwo. Dlatego, że nie dotknęło to tylko tej miejscowości Huta Pieniacka, choć ona praktycznie zniknęła całkowicie z pola, tylko nie z ludzkiej pamięci. Ale zbrodnie dokonywane były też tutaj w okolicznych innych miejscowościach, jak i na całym terenie Wołynia, Podola. Także zdecydowanie była to zbrodnia ludobójstwa, ponieważ ta skala ilości pomordowanych ludzi no wyraźnie na to wskazuje.
W tamtych czasach mogło dojść temu, że i tak jak Związek Radziecki mógł podsyłać kogoś. Niektórzy banderowcy też byli po lasach, chodzili po nocach, wychodzili do ludzi, mogli kogoś zabić, jeść chcieli i przychodzili po nocach. Gdzieś tam mieszkanie spalili, jak to od babci, od dziadka się pamięta. Jak tylko się ściemniało, zrazu było widać, gdzieś tam się pali, tam się pali. Nieprzyjemne czasy byli. To dość dużo poróżnił nasze narody, nie wiem czemu. Ten dzień powinien być przykładem, że tak nie wolno, że tak powinien być spokój. Też mieszkam w Biskowicach, wioska sześćdziesiąt rodzin polskich, ale jest i Ukraińców dużo, większość Ukraińców. I też najstarsi wspominają, o, my kiedyś Polacy, Ukraińcy dobrze żyli. No, ale najwięcej nacjonalizm. Nacjonalizm jak przychodzi do władzy, to nie jest to przyjemne. Nasze te nacjonalistyczne partie, jak wiecie, Swoboda, Sektory sprawy i tak dalej to jest. A tak ludzie rozumieją, że Polacy, Ukraińcy, staramy się właśnie w tamtym, w tych okolicach tego nie doprowadzić. Swoją kulturę przedstawiamy, bo jest zespoły, u nas dwa zespoły polskie w Łanowicach, młodzieżowy zespół i dorosły, w Piskowicach jest. I kulturę przedstawiamy. W tamtym roku festiwal międzynarodowy właśnie temu robiłem, pierwszy międzynarodowy festiwal ukraińskiej polskiej kultury. I nazwę my zrobiliśmy, jak jesteśmy jak jedną rodziną, żeby to łączyć, żeby nie było na tych przykładach, co kiedyś się stało.
Kiedy właśnie było odsłonięcie tego pomnika i krzyża, tego miejsca upamiętniającego tę zbrodnię, i kiedy w obecności dwóch prezydentów była także grupa prowokacyjna, która podczas przemówień starała się jak gdyby przybliżyć i zakłócić tę uroczystość, ale w pewnym momencie zatrzymała się i wycofała. I bardzo z tego się cieszyłem, że w następnych latach coraz bardziej nawet mieszkańcy w pobliskich wiosek powiedzieli, że oni nie potrzebują, nie chcą, żeby tutaj przyjeżdżały jakieś grupy, które będą zakłócały naszym uroczystościom, które będą sprzeciwiały się tego, dlatego że oni uznają, że jest to miejsce szczególne, że dokonało się tu niewłaściwa rzecz i chcieliby, żeby był na tych terenach spokój. I nie myśleliśmy, że to faktycznie już zbiera, że to idzie w dobrym kierunku, że coraz bardziej będzie zrozumienie ze strony ludności ukraińskiej tej sytuacji, ale niestety w tym roku wydarzyło się to dla nas bardzo przykre wydarzenie, bo miejsce upamiętniające, a nie tylko krzyż, który jest symbolem odkupienia, symbolem też przebaczenia, został zniszczony i to jednocześnie jak gdyby wyparcie się, jak gdyby dalej znowu zaprzeczenie, nieuznanie tego faktu i tej zbrodni na tamtych terenach.
Pewne miejsca powinny być ochroną państwową objęte. No nie powinno dojść do takich rzeczy, jak tutaj doszło, profanacji krzyża. Przecież to jest obojętnie, jakiej wiary wyznajesz, to sprofanować krzyż to jest dla mnie coś niesam-, to jest coś potwornego, że ktoś w ogóle miał odwagę coś takiego zrobić.
Jeśli zawsze jest zniszczony, czy to krzyż na cmentarzu, czy w innych miejscach, my powinniśmy zawsze reagować, ponieważ jest to miejsce Godne, jest to miejsce, które upamiętnia jakieś wydarzenie i podobnie i w tym przypadku. Nie tylko, że jest to znak zbawienia, odkupienia, nasz bardzo dla nas chrześcijan bardzo ważny symbol, ale trzeba uszanować to ze względu na miejsce i na wydarzenie, które tutaj się dokonało. I ono będzie także mówiło dla przyszłych pokoleń o tym wydarzeniu, o wydarzeniu, w którym ponieśli klęskę nie tylko Polacy, ale także i Ukraińcy, którzy często przychodzili z pomocą, którzy powiadamiali o takich wydarzeniach, którzy wprost nie chcieli także zabijać, oddając swoje własne życie.
Jeśli chodzi o sprawę z samym krzyżem, to w mojej opinii rzeczywiście jest to miły gest, że Ukraińcy po tym, jak tutaj został ten krzyż zdewastowany, go odnowili. Aczkolwiek no, to fakt, że na krzyżu zostało wyryte jakby pochwalenie się tym, że oni to, oni to odnowili i że nie ma napisane, dlaczego go odnowili, że jednak został on zniszczony przez bandy U P A, no jest lekkim takim niedociągnięciem i może błędem, może niecelowym, ale, ale wydaje mi się, że no nie powinno być takiego dopisku, że, że został odnowiony przez stronę ukraińską, ponieważ no dla tych, którzy przyjdą tutaj e, kiedyś, nie wiedząc o tym, że były, był to zniszczony krzyż, no będzie po prostu to wiadomość, że, że to strona ukraińska tak jakby nam, Polakom, ufundowała ten krzyż.
Ludzie, którzy tu przyjeżdżają, nie politycy, tylko mówię o tych zwykłych, prostych ludziach, którzy tutaj przyjeżdżają, oni w swoich słowach nie używają żadnych słów jakiejkolwiek nienawiści czy agresji w stosunku do, do swoich oprawców. A z kolei politycy, chcąc być poprawni politycznie, to używają słów, no, tak jak powiedziałem, wygodnych politycznie, czyli unikają pewnych sformułowań w tych, w tych swoich słowach, żeby nie powiedzieć, że to, co się wydarzyło, po prostu było ludobójstwem, straszną zbrodnią. Nie, z ust polityków takie słowa nie padają. Dzisiaj akurat byliśmy świadkami wypowiedzi jednego z przedstawicieli władzy, wypowiedzi, w której użył słów, że wręcz domaga się od Polaków tego, żeby naprawili zniszczone przez prawdopodobnie Polaków pomniki w Polsce w zamian za to, że oni naprawili pomnik w Hucie Pieniackiej. Może dalej nie mnie komentować w sposób, w jaki naprawili ten, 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 ten pomnik tutaj w Hucie Pieniackiej, ale myślę, że nie do końca to jest tak, jak powinno być.
Liczymy na wzajemność z polskiej strony, która doprowadzi do odnowy zdewastowanych miejsc pamięci Ukraińców na terenach Polski. Wierzymy w mądrość naszych polskich sąsiadów.
Вічна пам'ять невинно убієнним мешканцям Гута Пеняцька. Пробачаємо і просимо вибачення. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Polityka to są deklaracje, to są jakieś słowa, które niekoniecznie pokrywają się z rzeczywistością. Dzisiejsza też uroczystość, może odbieramy ją tak szczególnie, bo niedawno został tutaj zniszczony nasz pomnik, krzyż. Jesteśmy też zaskoczeni, że został postawiony nowy. Nie wiemy przez kogo, mówi się o społeczności tutaj miejscowej, niemniej jednak pytając te osoby z sąsiedniej miejscowości, nikt o tym nie wie. Jesteśmy tym zaskoczeni, dlatego że do momentu w zasadzie wczorajszego dnia było wiadomo, że w tym miejscu będzie postawiony dębowy krzyż. Będziemy się starali także o to, bo takie było stanowisko stowarzyszenia wystosowane do strony ukraińskiej poprzez Ministerstwo Kultury, żeby pomnik został odnowiony i miał kształt identyczny jak ten pierwotny. Tymczasem on się różni, są też napisy inne niż na pomniku. Także nie wiem, czemu to miało służyć. Polityka wchodzi w nasze życie i często nie mamy na to wpływu, no zwłaszcza jeżeli ona się tak różni od naszych oczekiwań. Dzisiejsze przemówienia strony ukraińskiej no, były daleko idące, niemniej budzą one po prostu zdziwienie. My jako osoby związane z tym miejscem, przede wszystkim, jak już powiedziałam, to jest nasz obowiązek, aby przyjechać tutaj z pamięcią, z darem modlitwy i, i to jest nasza działalność. Oprócz tego staramy się upubliczniać tę, tę wiedzę o tym, co się stało na Kresach Rzeczypospolitej, bo ona no, nie jest znana. Chcielibyśmy, żeby, żeby była, żeby po prostu mówiono prawdę. To są podstawowe i najistotniejsze sprawy i te nasze relacje polsko-ukraińskie nadal są kruche, dlatego że ludziom się wydaje, że, że deklaracjami się po prostu nie zbuduje przyszłości. Nie można iść na skróty. No, trzeba po prostu powiedzieć o tym, co tu się stało i kto tego dokonał, a tego się unika. No my o tym mówimy, my jako stowarzyszenie. I to, że ten pomnik tutaj został odbudowany, to, to jest dobry znak, ale jednocześnie chcę podkreślić, że zbudowaliśmy taki pomnik pamięci w naszych sercach, wśród naszych rodzin, wśród naszych przyjaciół. I to jest nasza siła. To jest właśnie siła pamięci i modlitwy.
My staramy się robić zawsze, jak przyjeżdżamy. Porządkujemy tu teren, no ale to po prostu groby czy miejsca takie wymagają stałego pochówku. Nawet tutaj opłacamy pewnego pana, który nam kosi na cmentarzu, porządkuje cmentarz, no bo nie jesteśmy w stanie tu przyjechać. To, co tam ze składek mamy, uzbieramy, to staramy się, no, żeby ktoś tutaj coś, też coś zrobił. No, Więcej co, no nie, to nie, ponad nasze możliwości to są.
Według mnie jest to wstyd, że państwo w ogóle nie interesuje się renowacją czy takich miejsc. No jest to oczywiście spowodowane jakąś tam konkretną polityką, ale no ja osobiście jestem niezadowolony z tego, że, że przemilcza się takie rzeczy tylko po to, żeby po prostu jakieś tam swoje polityczne agendy prowadzić z, w polityce ukraińsko-polskiej i no powinno się powinno państwo polskie dokładać, powinno oficjalnie o tym się wypowiadać, a nie ukrywać i przemilczać tylko po to, żeby przypadkiem nie zdenerwować strony ukraińskiej, żeby teraz to na arenie międzynarodowej nie wyglądało źle, że my, że tak powiem, wy, wypominamy to wszystko.
W tym miejscu niestety polityka odgrywa znaczenie i przez taką złą politykę kiedyś zginęli tutaj ludzie. Gdybyśmy się wszyscy trzymali tych podstawowych wartości, to nie byłoby potrzeby właśnie tych wszystkich przemówień. I oczekujemy od naszych przedstawicieli, aby mówiono prawdę.
My wiemy, że różne kraje, różne narodowości, państwa przeżywają pewne trudności, przeżywają czasami okupację. I tak było i także z narodem polskim, który przez wiele lat był pod zaborami, pod okupantem, ale dążenie do wolności nie może być nigdy ponad pewien porządek moralny. Nie możemy tego robić, od, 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 odbierając życie drugiemu człowiekowi. Nie możemy dokonywać też sami jakichś samoso- samosądów, a przede wszystkim dokonywać y, czystki etnicznej, jak to właśnie było tutaj dokonane przez Ukraińców na ludności polskiej, począwszy od Wołynia. I wiemy, że za takie czyny Bóg będzie starał się oczyszczać dany naród, będzie upominał się, będzie upominał dany naród. Wiemy, że jest także z Pisma Świętego, kiedy Kain zabija swego brata Abla, dlatego że był zazdrosny, że jemu się lepiej powodziło, że jego ofiara została przyjęta. I tutaj nie możemy tolerować takiego zachowania, jeśli pewien naród niszczy drugi naród, dlatego że jest mu lepiej, że bardziej się rozwija. I dlatego o tym powinniśmy w dalszym ciągu mówić i prosić, aby inni kierowali się wartościami, przede wszystkim wartościami ludzkimi, a także chrześcijańskimi, że nacjonalizm nie może być pokonany czy przewyższony jakimś szowinizmem.
Moim zdaniem, to jest moje prywatne, nie konsultuję to z nikim, dużo rzeczy zatrzymuję tylko dla siebie. Dużo faktów wcześniejszych. Ja jestem dwudziesty siódmy raz. I podczas różnych tutaj pobytów, przyjazdów, różne zdarzały się <laughs> okoliczności, także mam prawo sądzić, że no są siły, którym ta Huta Pieniacka jest solą wokół, bo wymordowanie niewinnej wioski i tyle osób w ciągu... Dla mnie to jest symbol okrucieństwa niesamowitego, bo w ciągu ośmiu godzin wymordować w taki sposób tysiąc dwieście, około tysiąca dwustu osób. Na płytach tego pomnika jest tylko pięćset osiemdziesiąt nazwisk. Ale jakże tragicznym jest to, że co piąta ofiara to jest dziecko. Więc to jest symbol niesamowitego okrucieństwa. Także.